Witam serdecznie. Jesteśmy na pokazach firmy Wychwood. Chciałem Wam zaprezentować nowy kołowrotek od Wychwooda. Jest to Riot pięćdziesiąt pięć S i czterdzieści pięć S. Są to kołowrotki przeznaczone do krótkich kijów dziewięć feet, dziesięć feet, do wywózki. Są niezbyt dużych rozmiarów. U nas na pewno przypadną do gustu także osobom łowiącym na feeder, ciężki feeder i method feeder. Kołowrotki są wyposażone w bardzo e, fajną metalową rączkę tutaj z takim e, drewnianym wykończeniem. Może to się karpiarzom jak najbardziej spodobać. Mamy tutaj fajny hamulec, który łatwo jest złapać i łatwo jest nim manewrować.
Ladies and gentlemen, next on the first floor balcony, we've got a presentation all about how to use the B two B e-commerce platform.
Mam nadzieję, że nas słychać. Tutaj jest pokaz teraz i jak słyszycie w tle, jakiś pan mówi do zwiedzających.
But what's going to be new in twenty twenty? Well, Sam Coggins from Amazon is next on the first floor, and she will be taking us through the latest B two B online developments.
Fajna szpula, szeroka, na pewno dobra pod karpia, na pewno dobra pod metodę.
So if you'd like to learn all about the new features of B two B and how you can streamline your existing workflow on B two B, then please head up to the first floor balcony right now.
Metalowy, okrągły klips, który będzie na pewno łatwo wpiąć i wypiąć. No i cena. Cena tych kołowrotków to jest dwieście siedemdziesiąt do dwieście osiemdziesiąt złotych. Pokażę Wam też mniejszy rozmiar. To jest większy, ten jest mniejszy. Ten to już zdecydowanie pod metodę i feeder. Ten kołowrotek możemy używać już do metody feedera, ale także do wywózki. Fajne kołowrotki w przystępnej cenie, fajnie kolorystycznie rozwiązane i fajna cena. Także na pewno ciekawa, ciekawy produkt na dwa tysiące dwudziesty rok.